Trenerze, przede wszystkim gratulacje, efektowne zwycięstwo. Spodziewał się pan 3-0?
Może zacznę może nie odpowiedzi na pytanie, ale przede wszystkim zacznę od gratulacji dla naszego kapitana Karola Żwira, któremu wczoraj narodziła się córeczka Kaja.
Nic nie widzieliśmy na górze, szczerze mówiąc, dla kogo jest ta kołyska.
No właśnie, my wiedzieliśmy, Karol nas poinformował przed meczem, to się stało wczoraj w czasie naszego treningu, więc też tak po cichutku, ale jak dziś powiedział, to wiedzieliśmy, że to będzie taki fajny promyczek szczęścia, także jeszcze raz gratulacje dla rodziców.
Tak jeszcze wracając do Karola, to ojcostwo mu służy, to jednodniowe, bo dzisiaj no, biegał za dwóch.
Cieszymy się, że mamy kolejnego ojca w drużynie, bo coś w tym jest, że jak się jest ojcem, to już się bardziej odpowiedzialnym, życie się zmienia diametralnie, więc im więcej ojców gdzieś tam po kolei, stopniowo, spokojnie. Jak się rodzą dzieci, jest szczęście i to szczęście potem się przenosi na murawę.
Dokładnie, to wróćmy do tego spotkania. Poprosiłbym o ocenę.
Tak jak pan zapytał, czy spodziewaliśmy się, wiadomo, że wychodzi się, żeby grać o zwycięstwo. Ono dzisiaj było okazałe, więc tym bardziej to cieszy. Po ostatnim meczu z Bytowią, gdzie to był taki mecz niemrawy, niepewny, mało agresji, zdecydowania. W dzisiejszym meczu to wszystko było widać. Do tego doszła fajna gra piłką momentami, gdzieś tam gra w małych trójkątach i tak dalej, która dodawała zawodnikom takiej pewności siebie, więc no, na pewno bardzo fajne spotkanie w naszym wykonaniu.
Można powiedzieć tak pół żartem oczywiście, że Sokół stał się drużyną pierwszoligową, bo trzy mecze z tymi spadkowiczami z pierwszej ligi, trzy niezwykle efektowne zwycięstwa, także coś w tym jest.
No pewnie panowie dziennikarze doszukujecie się takich rzeczy, gdzieś tam ja zawsze dowiaduję się od pana, że to niedzielę nam sprzyjają i tak dalej, i tak dalej. To słyszę, że gdzieś tam spadkowiczów z pierwszej ligi. No my w ten sposób nie patrzymy. Wiedzieliśmy, że przyjedzie bardzo silny zespół, który ma ambicje na awans i cały czas moim zdaniem jest pretendentem do awansu, jeśli chodzi o organizację, kadrę i tak dalej. Natomiast my dzisiaj jako taki trochę skromniejszy zespół pod wieloma względami pokazaliśmy piłkarsko, że też potrafimy, że też możemy grać o coś więcej.
Chyba dzisiaj ta agresja to chyba był ten klucz do zwycięstwa, bo naprawdę chłopacy dzisiaj no, biegali, aż miło było z tej góry patrzeć.
No, pracujemy nad tym, żeby to się działo zawsze, tak? Na pewno ten tydzień był fajniejszy, bo jak wiemy, mamy wielu ludzi, którzy dopiero gdzieś tam wskakują na ten poziom. Zmiennicy, którzy są w kadrze, potrzebują trochę więcej czasu, więc naprawdę te mecze rozgrywamy tak naprawdę no, tą samą ilością ludzi praktycznie, tak? Więc tu każdy mecz, kiedy jest tydzień przerwy, kiedy daliśmy jeszcze 2 dni wolnego, kiedy jesteśmy wypoczęci, tej szybkości, świeżości, agresji widać więcej.
Ale ta kapela chyba tak dzisiaj grała, że pierwszą zmianę pan przeprowadził chyba w 85 minucie. Chyba jak coś dobrze idzie, to chyba nie ma co zmieniać.
No późno, wiadomo, pewne rzeczy by się chciało, może wcześniej konsultujemy z dyrektorem i z moim sztabem kogo, kiedy i tak dalej. No, dzisiaj to był taki moment, że faktycznie trzeba było poczekać, żeby już naprawdę było spokojnie i dać piłkarzom, którzy mówię, no Paweł akurat grał, ale Łukasz Święty, który wchodzi, to są jest też jego kolejne minuty na plus po to, żeby go budować jako zawodnika z poziomu centralnego.
Przed nami mecz też z górą tabeli, Stal Rzeszów. Wie pan jakieś, to znaczy, czy wie pan, co się dzieje w drużynie Stali Rzeszów? Czy to jest pewne już, czy ten mecz dojdzie do skutku, bo wiemy, że mają 3 przypadki COVID-a i nie wiadomo co dalej.
Podobnie jak panowie, mamy te same informacje, liczymy na to, że ten mecz dojdzie do skutku.
Do powodzenia i jeszcze raz gratulacje.
Dziękuję bardzo.